Witam wszystkich w tym wyjątkowym przedświątecznym czasie. Boże Narodzenie zbliża się wielkimi krokami. W Gminnym Ośrodku Kultury w Sękowej przygotowaliśmy dla Was cykl warsztatów z wyplatania ozdób świątecznych metodą makramową. Mam nadzieję, że w naszej podróży makramowej będziecie mi towarzyszyć. Wspólnie stworzymy takie właśnie ozdobne zawieszki. Czyż nie są piękne? Za chwilę poznacie tajniki wyplatania ozdób choinkowych, które równie dobrze będziecie mogli wykonać sami w domu. Mam nadzieję, że czeka nas mnóstwo wspaniałej świątecznej zabawy. Zapraszam! Bierzmy się do dzieła. Podstawowym wiązaniem w makramie jest węzeł płaski. Składa się on z czterech sznurków. Prawego, lewego oraz dwóch środkowych, które nazywają się rdzenie. Aby zrobić węzeł płaski, musimy lewy sznurek położyć na rdzeniu, prawy sznurek przepleść pod rdzeniem i wyciągnąć go w pętelce powstałej z lewego sznurka. Zaciągamy i zaciskamy oba sznurki na rdzeniu. W ten sposób mamy pierwszą część naszego węzła płaskiego. Teraz pora na drugą. Lewy sznurek przeciągamy pod rdzeniem, natomiast prawy nad i wkładamy pod pętelkę powstałą z lewego sznurka. Zaciągamy i nasz węzeł płaski jest gotowy. Czynność tę powtarzamy tak, aby powstał nam słupek z węzłów płaskich.
Teraz pokażę Wam, jak przy pomocy węzła płaskiego możemy zrobić ażur. Wykonujemy go dokładnie tak samo jak początkowy podstawowy węzeł płaski, z tym, że nie zaciągamy sznurka do końca. Dzięki temu tworzy nam się taka piękna pętelka. Teraz pokażę Wam, jak wykonać słupek spiralny. Możecie wykonać go z 4 sznurków, a możecie wykonać go z 3 sznurków. Zasada jest taka sama jak przy węźle płaskim, z tym, że pierwszą część czynności wiązania węzła płaskiego powtarzamy cały czas, czyli lewy bądź prawy sznurek zawiązujemy stale nad lub pod rdzeniem. W moim przypadku cały czas lewy sznurek nakładam nad rdzeń, a prawy pod rdzeń i zaciskam. I znowu lewy sznurek nad rdzeniem, a prawy pod. Powtarzając te czynności, uzyskamy efekt skręcenia się naszych sznurków. Stąd nazwa słupek spiralny. Jeżeli sznurki źle się Wam układają, to najwyższa pora je przełożyć. Ale cały czas pamiętamy o zasadzie, że to lewy sznurek przedkładamy nad rdzeniem.
Teraz pokażę Wam, jak wykonać pętlę mocującą z grzbietem. Na niewielkim patyczku zawiązuję podzielone na pół sznurki. W pętelkę wkładam końcówki sznurka i zaciskam. Postępuję tak kolejno ze wszystkimi sznurkami, które mam już przygotowane. Są one długości mniej więcej 20 cm. Nasz rząd pętelek mocujących z grzbietem mogę wykorzystać teraz, żeby zademonstrować Wam, jak wykonać linię skośną w makramie. Dzielę sobie moje sznurki na pół, czyli 6 z jednej strony i 6 z drugiej. Sznurek najbardziej z lewej strony będzie moim sznurkiem wiodącym, na którym będę zawiązywać resztę sznurków. Zawiązuję jedną pętlę i jeszcze jedną, czyli dwie pętle są mi potrzebne, żeby jednym sznurkiem opleść linię skośną. Teraz biorę kolejny sznurek i tak samo jak poprzednio zaplatam dwie pętelki. Czynność powtarzam z wszystkimi 5 sznurkami. Analogicznie postępuję z drugiej strony, czyli sznurek będący najbardziej z prawej strony będzie moim sznurkiem wiodącym, na którym będę zaplatać pozostałe 5 sznurków. Zawiązuję pierwszą pętelkę pierwszego sznurka i drugą pętelkę pierwszego sznurka. Teraz pierwsza pętelka drugiego sznurka i druga pętelka drugiego sznurka. Dwa środkowe sznurki oplatam wokół siebie, pamiętając, aby robić to w tę samą stronę.
Linia skośna w prawo i w lewo jest już gotowa. Prezentuje się właśnie tak. Dzięki podstawom, które przed chwilą zobaczyliście, będziemy mogli wspólnie stworzyć takie oto ozdoby na choinkę lub zawieszki. Do zobaczenia w następnych odcinkach warsztatów z makramy.